Na nowy rok najlepsze życzenia dla mieszkańców Mysłowic. Myślę, że prezydent będzie osobno składał takie życzenia, ale ja w swoim imieniu, w imieniu Urzędu Miasta, bo też tutaj akurat pełnię obowiązki rzecznika prasowego Urzędu Miasta, pragnę życzyć Państwu dużo zdrowia, pomyślności i oczywiście sukcesu w życiu osobistym, zawodowym i życzmy, i o to proszę, życzmy sobie wzajemnie i życzmy naszemu miastu wielu sukcesów w 2011 roku. Ten rok niech będzie ważny, niech będzie inwestycyjny i oby było nam tylko i wyłącznie lepiej z każdym dniem nowego roku. Prezydent dzisiaj podczas sesji zapowiedział, że ten nowy rok będzie inny i od 2 stycznia możemy spodziewać się zmian. Na te zmiany wszyscy czekamy, więc niech ten rok będzie rokiem zmian, ale tych wyłącznie dobrych zmian, zmian na lepsze. Coś jeszcze chciałem jeszcze dodać, ponieważ byłem pytany o Sylwestra wielokrotnie, dlaczego nie jest organizowany. Nie jest organizowany na rynku. Myślę, że po raz pierwszy od paru lat. Natomiast warto tutaj wspomnieć, że nie było takiej możliwości, dlatego że niezbędne dokumenty odnośnie zabezpieczenia imprezy masowej muszą być złożone najpóźniej 30 dni przed planowaną imprezą. Edward Lasok został prezydentem zaprzysiężonym 14 grudnia. Było za późno, bo taka impreza po prostu nie była przewidziana przez instytucje miejskie ani przez Urząd Miasta. Dlatego też tego Sylwestra po prostu zorganizować się nie da. Niemniej jednak tutaj przeskoczyliśmy problemy, jeśli chodzi o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, bo tak samo byłoby za późno, tak jak mówię, tutaj 14 grudnia zaprzysiężenie prezydenta, a 9 stycznia odbywa się Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i tak naprawdę powinniśmy się bawić na rynku, ale kolejna przeszkoda, czyli impreza masowa, nie możemy już zgłosić, bo jest za późno. Za późno było już 14 grudnia, kiedy Edward Lasok został prezydentem. Natomiast wyszedł z taką inicjatywą i odbędzie się impreza związana z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy w Miejskim Centrum Kultury, czyli tam na scenie będzie przegląd miejskich kapel młodzieżowych, będzie na pewno ciekawa impreza, jest to też okazja do pokazania się młodych ludzi, a dochód tak naprawdę będzie też przeznaczony na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Z tego co wiem, pan prezydent Brzoska będzie biegł również w maratonie prezydentów, tutaj będzie reprezentował, pan prezydent już ma inne w tym dniu obowiązki zaplanowane, również związane z tymi obchodami, tak więc myślę, że będziemy wspólnie świętować i zbierać pieniądze na kolejne szczytne cele.